Siema, e, teraz będziemy sobie robić unboxing mm, Mystery Boxa hukowego za sto pięćdziesiąt złotych. No, zobaczymy, co to jest. Czy będą takie jakieś cukiereczki, których już nie można kupić. Mam nadzieję, że będą e, mister Bloom, mister Boom, nie pamiętam, jak one się nazywały. Um, momencik, zapauzuję. Ok, nagrywamy dalej. No, podobno w każdym takim mystery boxie ma być coś takiego. No i co my tutaj mamy? Naklejeczki Gra- gratis. Pirohit, dostałeś gratis naklejki. Zdjęcie widzę. No nic, zobaczymy, co tu mamy ciekawego. Sobie odsunę. Krachmeny. No nic specjalnego krachmeny, mocne petardy, fajne. Ale żadna rewelacja. Normalne krachmeny. Fajne petardy, ale to nie jest to, co się spodziewam. Dobra, dalej. O, co to jest? Gratis jakiś? Trochę słaby ten gratis. To jest Dumbum, zwykły. Niby pisze middle, ale zwykły to jest. Co to jest? O, rozwalone Hammer. Hammer H jeden z rozpieprzonym gipsem. Taki gratis to ja dziękuję. Cholera jasna, gips się tutaj wala. No dobra, sprawdzamy. Aha, tutaj miałem odpakować, co to jest. Momencik. Nie mam statywu, zostawiłem statyw w samochodzie, a przyjechałem innym Nitrate dwa. Mamy Nitrate dwa. Fajne petardy, ale to jest też nie to, co się spodziewam. Nitrate dwa.
Mm. Petardy bardzo fajne. Już je testowałem. Dobra, ale to jest nie to, co ja chciałem, żeby to było. Oj, mocno wciśnięte. Nie mam jak tego wyjąć. No dobra. Co my tutaj mamy? Trochę mało tego za sto pięćdziesiąt złotych. Naprawdę. O, Black Deathy. Black Death. Fajne petardy, ale one są w cholerę drogie. I Megatrony. Też fajne petardy, ale też są w cholerę drogie. dwa tysiące osiemnasty rok. O, te dwie paczki petard to już jest pół wartości, pół wartości tego Mystery Boxa. Nie, nie powiem, że to są złe petardy, ale spodziewałem się czegoś naprawdę fajniejszego. No. Uzi, Dum Bum, Color Salute, nie, Jumbo Color Whistling Thunder. Jumbo Whistling. No to są fajne petardy, no to są, to są niby te, te dwa tysiące dwunasty spodziewałem się tych Angry Clownów. Wolałbym Angry, Angry Clowny. Ja wiem, że to jest N W P. No. Ale za sto pięćdziesiąt złotych to są fajne petardy. Owszem, są bardzo fajne. I Black Death, i Megatron. Ale one kosztują czterdzieści złotych. dziesięć złotych jedna petarda. dziesięć złotych jedna petarda. Ja pierdzielę. No jestem trochę zawiedziony. Spodziewałem się mister Bloomów. Spodziewałem się Angry Clownów. Angry Clown, nie pamiętam nazwy. A to są, tak jak Mahony mówił, Megatrony oklejone Black Deathem. Ja, kurde, nie będę przeklinał. Nie mogę. No owszem, no fajne petardy, ale wolałbym Deloverane, które można kupić za piętnaście szesnaście złotych. Walą praktycznie tak samo. Megatrony. No nic, przetestuję, no nigdy bym nie, ich nie kupił normalnie, bo są zdecydowanie za drogie te petardy. siedemdziesiąt, ile one kosztowały? czterdzieści, a te siedem, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt trzy złote, dwa złote. To są, to jest pół, pół Mystery Boxa. Uzi. Petardy, które kosztują, nie pamiętam, siedem złotych, osiem złotych. No nie no. Zawiodłem się. No mega się zawiodłem.
Który to mamy w ogóle rok tego? dwa tysiące osiemnasty Uzi. Ilość mieszanki dwadzieścia cztery gramy. Ile ich w ogóle tu jest w środku? Ile ich jest? dwanaście petard. Czyli po dwa gramy na petardę. Ja wiem, że ona miała pisk, czerwone światło, wystrzał i pisk. Trzy dychy. Dumbumy w Pirohicie kosztują trzy dychy, a ja mogę kupić nawet za dwadzieścia złotych, czyli... No nie wiem, gdzie te dziesięć procent więcej jest. Nie wiem, gdzie te dziesięć procent więcej jest. Zaraz trochę tu sprzątnę. No i tak to wygląda. Um, no troszkę jestem zawiedziony. Troszkę jestem zawiedziony, bo tego bym nie kupił, bo to jest zdecydowanie za drogie, a są petardy, które strzelają równie dobrze. Um, to jest przepłacone, nie wiem ile to... Spodziewałem się czegoś fajniejszego. No. Nie mogę powiedzieć, że to są złe petardy, ale naprawdę spodziewałem się czegoś fajniejszego. No i jeśli już dajecie gratisa, to nie dawajcie takich gratisów, dobra? To jest trochę, kurwa, nieprofesjonalne. To jest trochę nieprofesjonalne. A Dumbumy w ogóle są z którego roku? Może to są jakieś stare? A skąd? dwa tysiące osiemnasty. No, troszkę się tym zawiodłem. No myślałem, że to będzie coś lepszego, także trochę tutaj pojechali równo. Myślałem, że będą mister Bloomy, nie pamiętam, czy to się tak nazywało, że będą jakieś fajne petardy z, z N W P, co tylko to mam. Szczerze mówiąc, no w międzyczasie młody wrócił, siema.
Siema.
No młody, powiedz, od, jak myślisz o tym Mystery Boxie za sto pięćdziesiąt złotych? Co?
Masakra.
Znaczy, nie można powiedzieć, że masakra, bo są fajne petardy, bo Krachman są porządne petardy.
Może nie, może nie masakra, ale
Nitrate dwójka są porządne petardy.
fajne. Ale
Megatrony i, i, i Black Deathy są porządne, tylko że no to jest mega drogie. No dziesięć złotych za taką petardę w życiu. W życiu Mahomeda. dziesięć złotych za petardę, która ma pięć gram, o ile ma pięć gram. No jest, jest mocną petardą, ale ona jest, no nie wiem, nie warta tej ceny w życiu. Wolę Deloverana, jest piętnaście złotych. No ale z tym to przegięli. Z tym przegięli, no. Ja tego nie rozwaliłem. Widzieliście, otwierałem.
Box. Myślałem, że naprawdę będą fajne petardy, tak jak oglądałem filmiki, jak tam niektórzy ro- robią unboxing takich mystery boxów. No to są naprawdę fajne, fajne rzeczy, a no tutaj nie, nie przysłali nic ciekawego. No jestem zawiedziony, jestem mega, mega zawiedziony.
Ale z N W P.
No, no to jedno dali z M W P, a widziałem filmiki, dlatego też chciałem sprawdzić. Widziałem, że mieli po dwie, po trzy paczki petard. Właśnie N W P albo takich, które są już w jakiś sposób niedostępne. No, no jest hukowy, jest hukowy, no jest mega hukowy, jest mocny huk, ale nigdy bym w życiu nie kupił Megatronów ani Black Deathów, bo są nie warte swojej ceny, no, no nie są warte swojej ceny, no. No i co o tym mówisz? Co na ten temat? Co?
No takie no...
Takie sobie, nie? No, dobra. Tak czy siak, no nie mogę powiedzieć, że jest zły, bo jest naprawdę mega, mega wypas, bo są mocne petardy, dobre petardy, ale spodziewałem się naprawdę czegoś innego. I Mahony mówił, że będą, nie zawsze będą, wiadomo, yy, takie petardy jak mówił, że tam były mister Blumy, czy, czy doktor Blumy, mister Bloom, doktor Bloom, takie kolorowe, nie pamiętasz ich? Nie pamiętam też. E, ale no spodziewałem się naprawdę czegoś innego. Oglądałem filmiki i tak jak mówię, no nie jest to, co, co myślałem, że będzie. Nie mogę powiedzieć, że to jest zły towar, ale jestem zawiedziony. No to co, dzięki wielkie na razie. Cześć.
Cześć.